Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Szybcy i Wściekli. W tym odcinku trochę takie dziwnie dobrane trzy czołgi, czyli na początku czołg lekki francuski 7 tieru AMX 1357F, czołg, który otrzymywaliśmy w Warszawie na finałach WGL. Następnie zobaczycie czołg lekki, ale trzeciego tieru niemiecki PZ-1C, a na końcu zobaczycie, jak właśnie Hetzer w szybki sposób, używając 10 pocisków, niszczy 10 wrogich pojazdów. Ok, czyli na początku w zasadzie jest 0 do 0. Tutaj AMX, kolega na AMX-ie to jest Solaris 1000. Jak widać, kolega nie błyszczy statystykami, ale wie o tym, że na początku light powinien świecić, więc spokojnie, na razie trochę przyspieszę. 0-0 cały czas. Kolega coś tu próbuje podświetlać sojuszniczym czołgom. No i cały czas 0 do 0, w zasadzie mija już prawie druga minuta bitwy, więc pytacie się, gdzie tu Szybcy i wściekli. Już zaraz zobaczycie. Wracam do prędkości razy 1, momencik jeszcze, tylko troszkę, już 1 do 0 i nagle 3 do 0, prędkość razy 1, kolega już AMX-em postanowił przeatakować. Oczywiście w szybki sposób bitwa 15 do 0, to zawsze warto takie bitwy pokazać, w jaki sposób właśnie drużyna współpracuje ze sobą, light z czołgami ciężkimi, medami, artami i tak dalej, i tak dalej. VK, twardy czołg, ale nie po bokach, tutaj boczki, no niestety wieżę musi naprawić, czeka kolega, czeka, naprawił, no i jak widać bardzo szybko strzela właśnie tymi pociskami, no i przeładunek następnego magazynku 15 sekund i mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pocisków. Właśnie zerknę, jaką moc mają te pociski. 90 uszkodzenia i 143 penetracji. 10 do 0. No i artyleria próbowała strzelić w lighta. No i oczywiście już żadnych szans. Została zniszczona przez kolegę.
No i następne czołgi, już teraz 11-0, przymierzony właśnie Love i zniszczony, T-54 zniszczony, 14-0. Jak widzicie, tak naprawdę akcja dwuminutowa całego teamu spowodowała zwycięstwo 15-0 drużyny Solarisa. Druga bitwa PZ-1C, również czołg lekki niemiecki, ale tieru trzeciego w Plutonie, HWPL oraz kapitan Rafał Himmelsdorf. Na początku mieli taką taktykę, żeby ruszyć na hila. No i przyspieszę trochę, bo co się okazuje, na hilu nie ma żadnego wrogiego pojazdu. Więc jak widzicie, szybciutko zjeżdżają na dół, mija w zasadzie już półtorej minuty, więc gdzie tu szybki i wściekły mecz? Na razie nic nie zrobili, zero obrażeń, no ale już prędkość razy 1, już minuta 45 bitwy, no i zaczyna się akcja. Jak widzicie, wiadomo, PZ-1C, jeżeli wylosuje ich na top tiery, no to nawet ich pancerz jest dosyć dobry. Widzieliście, trochę tam wytrzymały ich pancerze, gdy wrogie pojazdy strzelały. Już po dwa czołgi, tak naprawdę dopiero minuta tej aktywnej bitwy, już po dwa czołgi zniszczone. I następny czołg. Jak widzicie, magazynki, przeładunek magazynku PZ-1C jest to niecałe 8 sekund, a tych naboi jest strasznie dużo. Bo to nie tylko tak widać niby 5 naboi, ale to są naboje po kilka naboi, więc chyba z 15 strzałów to każdy magazynek. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak jest. Strasznie dużo tych pocisków ma w magazynku. Uszkodzenia 8 i penetracja 33. To jest wystarczająca penetracja na tiery trzecie. Na goldzie jest penetracji 43. No i już teraz w tej chwili specjalista już u HWPL i 3 czołgi u kapitana Rafał. Czyli jest szansa jeszcze na ostateczne poświęcenie, czyli medal zdobywany za 12 zniszczonych czołgów przez Pluton. A tak naprawdę dopiero 2 minuty tej aktywnej bitwy. Zobaczymy, czy się chłopakom uda. T46 oraz PZ-1C. Oczywiście mięciutki T46 bez żadnych problemów. PZ-1C, jak widać, zostało jeszcze sporo pocisków i 8 zniszczonych czołgów przez kolegę w czołgu PZ-1C. No i teraz oczywiście tutaj został oskarżony o gold. Jak widzicie, nie strzelał z golda kolega.
No i jeszcze tylko zobaczmy, czy uda się kolegom zniszczyć 12 czołgów. Tak jest. 2 minuty 20 sekund takiego aktywnego ataku z Hilla. No i na końcu Hetzer w akcji, autostrada i gracz o niku Pietrek 505. Zobaczycie właśnie, dlaczego ten Hetzer jest taki fajny. Nie tylko, że jest taki ładny. Ja pamiętam, na początku myślałem, że bo te gąsienice i ta rura wydechowa z tyłu to wygląda jak zamek błyskawiczny. Tak, oczywiście żartuję, wiedziałem, że to nie jest to, ale tak fajnie, ładnie wygląda po prostu Hetzer, haubica, nawet twardy jak na czwarty tier, bo jest dobrze przykątowany. Czwarte tiery często mają problem właśnie z Hetzerem. No i ta haubica, która jak widzicie strzela po 350 z penetracją 64. No to zobaczymy, jak się Pietrykowi uda. No i pierwsze czołgi już wjeżdżają w miasto. Na pewno sobie odkupię Hetzera for fun. Pierwszy strzał, myk, pierwszy kill. Zobaczymy, jak pójdzie Pietrkowi dalej. Przeładowanie 7 sekund, przymierzenie, drugi czołg, strzał i drugi zniszczony czołg. Tutaj próbują trzeci strzał, trzeci zniszczony czołg. Oczywiście nie udało się zabrać nic HP z życia czołgu Pietrka. Lux, myk. No i czwarty zniszczony czołg, czwarty strzał. No i teraz troszeczkę trzeba się tu porozpychać, żeby mieć przejście do następnych czołgów. Marder oraz M8A1. Pietrek już tutaj zakręca. Szybciutko przymierzenie w Mardera. Myk. Piąty zniszczony czołg. No i oczywiście M8A1 nie ma żadnych szans. Tam się boją go, więc Pietrek korzysta z sytuacji. No i szósty strzał, szósty zniszczony czołg. Teraz trochę przyspieszę. Tu mamy DW2, niemiecki czołg. Zobaczymy, czy padnie właśnie od strzału Pietrka. Już dojeżdża, już dojeżdża. Przymierzenie, myk i siódmy zniszczony czołg przy siódmym strzale. Teraz Hetzer z boczku, myk, ósmy zniszczony czołg oraz ósmy strzał. Został ostatni pocisk.
I jest dziewiąty zniszczony czołg. Ostatni pocisk właśnie, który ma 64 penetracji. Teraz zostaje pocisk kumulacyjny, goldowy. Tutaj tej penetracji jest więcej, bo 104. No i zobaczymy, jak widać 3,5 minuty, szybciutka bitwa, z czego 1,5 minuty to był dojazd do miasta, czyli tak naprawdę w 2 minuty 10 zniszczonych czołgów, używając 10 strzałów. I to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę.